Cześć, witajcie, z tej strony MotoFanPRL. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, jak odpalam mój ogar. Silnik jest gorący, nie będę dotykał cylindra, bo się poparzę. Specjalnie go tak rozgrzałem. Przejechałem się 4 razy w kółko, w czym jedną stronę jest kilometr. Codziennie tak jeżdżę cały czas. I wam pokażę, jak odpala. Ja dlatego go rozgrzałem, bo każdy wie, że jawki średnio chcą palić na ciepłym. Ja jeszcze sobie dopompuję. Bo mój ogar lubi dopompować nawet jak jest ciepły. Dobra. O, nie wiem, czy zapali. Teraz o tak. Tylko muszę trochę gazu dodać. Teraz czekajcie. Ostatni frez. Gdzie jest ostatni? Tu jest ostatni. Kurde. XD, kura się bawi gałęzią jakąś. Nie wiem, czy odpalę. Dobra, bo ma bardzo dobrą kompresję. Nie wiem, czy uda mi się kopnąć kopkę. Tak właśnie mój dziadek ustawia zapłon. Spróbuję bez dodawania gazu. Może ręką też pójdzie? Wiecie? Gdzie? <laughs> Nie mam siły, kurde. Nie, nie mam siły. Po remoncie to tak, kurde, chodzi, że ciężko jest popchnąć tą kopkę. Nie da rady. Naprawdę pali. Napiszcie, czy wasze ogary tak palą. Jeszcze napastowałem opony, żeby były ciemniejsze. Mam jeszcze zamówione wszystkie te boczki, zębatkę nową, a zębatkę będę zmieniał dopiero w przyszłym miesiącu, jak kupię jeszcze hamulce na tył. Dobra, jeszcze raz. Ło. Musiałbym dodać gazu. Tylko nie ma jak. Dobra, więc to by było na tyle. Trochę mi nie wyszło to nagrywanie, bo nie mam aż tyle siły, żeby popchnąć tą kopkę, bo kompresja jest genialna. No i cóż, napiszcie, jak palą wasze romety. Mój oto tak. Stawcie łapkę w górę i suba. Cześć.